Dzień dobry, witamy, jest 7 lipca.
Tak.
Kręcimy odcinek Gdyby mężczyźni mieli okres.
Sielu.
Na szczęście go nie mamy, a gdybyśmy mieli, to byśmy sikali krwią i pisali po murach penisem raz w miesiącu.
Przejdźmy do Więc jak zagra Czarek, to ja potem od razu gram. Chwilę, to wchodzi.
Witam kochani w najbardziej nieoglądanym... O Boże!
O, konkurencja.
Siema, sesja.
To nie oni.
A tu akurat jakiś skład rapowy.
Rzucamy kamieniami.
Jakiś skład hip-hopowy nagrywa kolejny teledysk, a mi się wydaje, po Polsce kolejny raper, niepotrzebny. Potrzeba więcej takich ludzi jak ja, mniej takich ludzi jak wy. Dzisiejszy plan jest o tym, gdyby mężczyźni mieli okres. Niektórzy mają, moim zdaniem. Humory Czarka tylko na to zrzucam. Ty jesteś Michał, operator. Zapamiętałem, jest. Słuchajcie, Michał przyszedł dzisiaj pijany. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli wasza dziewczyna ma okres, co robicie? A. Rozstajecie się z nią na tydzień. B. Jesteście dla niej kochani, kupujecie jej czekolady. C. Sorry, chciałem tylko pokazać C. Zaraz gramy moje sceny. W tej scenie, słuchajcie, mówię nic. I tyle i się kończy moja scena, także no, jedna z tych momentów, kiedy aktorsko można dać czadu. Tak, to jest torebka, tak. Noszę torebki, jestem facetem, ale to dlatego, że jestem z Warszawy. A w Warszawie faceci noszą torebki.
Poczekamy na te dwie ciężarówki.
Mów mi, kurwa, Rambo.
Bloody Race, że tak, nie? Jest taki napis. No.
A zaczęły ci się te dni? Kup naszą podkładkę Bloody Race. Dogramy jeszcze później offa samego i podłożymy Bloody Race. Że będzie Bloody Race i zaraz po tym Bloody Race. Jak w reklamach właśnie tamponów. Nie oglądam ich. Ni to nic łatwego. Mowa oczywiście o dniach męskich wyścigów.
Chodzi o te.
A jak wtedy było? Bez... Dobra, dobra.
Cześć dzieciaki. Kolejny etap odcinka. Uczymy się walczyć. Do tej roli przygotowywaliśmy się 14 dni, minut. Teraz z trenerem sztuk walki, tutaj pan Jinkitsu, trenujemy, będziemy obrazować życie sławnego polskiego boksera Artura Szpilki. Tutaj akurat Cezary Jóźwik zagra główną rolę. Piotrek bije żonę od kilku lat, więc szykuje się do roli boksera. Chociaż jak mówi, nie zawsze musi ją uderzyć, czasem wystarczy groźba. Więc jest o tyle miłościwym mężem i kochankiem też jest podobno słabym.
Super, że moja żona jest wyrozumiała i puści ci płazem te obraźliwe teksty. Nie zabije się za to.
Może.
Dystans.
Czy ty znowu jej pogroziłeś? Czy mi się Cześć, czy to była najbardziej taka ukryta groźba właśnie tutaj rozkminimy, co Piotrek powiedział.
Mam dystans i
Czyli, że ty ją zabijesz, jak ona mi odpowie? Piotrek, twoja żona to jest twoja żona. Ja mam swoje problemy, mam swoją narzeczoną w ogóle, chciałem powiedzieć, i pali je na papierosy, a potem myśli, że ja tego nie czuję, a ja mam węch policyjny, mimo że 5 lat próbowałem usunąć swój węch z nosa, to się nie udało. I patrzę na Czarka, czy to nie za mocny żart trochę. No tak się bawi sutkami, więc witamy na planie Abstrachuję.
Kevin, dla ciebie.
Teraz pokazuję wam samoobrona influencerska. Przestań mnie bić, ja jestem...
Nie bij mnie, ja jestem na Instagram i na Instagrama mnie uderzysz, to nie będę dobrze wyglądał. Nie można być influencerów. To był klocek w majtki. Wiem, przypominam wam waszego starego wracającego z imprezy. Worek to wy.
Tak. I akcja! Ty robiłeś, nie?
Dobra. Co, faja?
Nie.
Kurwa.
Moje Bliskie fiucitsu.
Kto wie, ten wie.
A, przepraszam, mam kieszeni, dziękuję.
Jakie sztywne nogi. Wow.
Robimy te myśli?
Odklepuję.
Nie!
<laughs> A, bo dobra.
To są inne zasady.
Albo MDMA dawaj.
No, większą łapę.
Ała.
Możesz być statystą i tam walić worek.
Czarek to może dwuznacznie zrozumieć. Dupsko mi się spociło? Czy okresu dostałem? Dupsko mi się spociło? Czy okresu dostałem? Dupsko mi się spociło? Dupsko mi się spociło? Czy okresu dostałem? Toy Story 6. Zagram cokolwiek. Kondoma zużytego, tampona zużytego, worek na śmieci, serio. Pixar, here is your... English. Hello, I am Robert. And I will like you very much to move right now in your movie. Because I am a very, very big fan of a Goofy. <laughs> Hey, my father called me I am a Goofy, and he put a finger in my Mickey Minnie mouse, and he Donald Duck me from behind. Please contact me. I'm a survivor. Poland, Warsaw represent. Fuck you, Shrek.
Czarek musi bardziej w głowę zawiesić na tych linach. A krew, jak ty siedzisz na nim. I akcja.
Dźwięki. Pierdolę dźwięki, kurwa, jakie dźwięki? Kto wydaje dźwięki, jak biją, kurwa. Dobra, dogramy w poście, kurwa, już.
Odbiowy? Dog.
Dobra, nie pierdol, Piotr.
Ty co?
No, tam jakieś...
Tak, to może pracować operator.
Pokaż się w lustrze.
Czarek na pozycję? Na pozycję?
Kilka osób na Instagramie pisało o ciebie, więc zaraz będziesz miał ubranie.
Dobra, dobra. Już mam.
I chłopaki, i dziewczyny. To najczęściej making offa chciałbym się wam wszystkim widzom pochwalić, że zostałem fanem anime. Obejrzałem Attack on Titan pierwszy sezon, polecam wam wszystkim. Ja nie oglądałem w ogóle tak naprawdę anime oprócz Pokemonów i obejrzałem to i ciągnąłem cały sezon w 3 dni dosłownie. Attack on Titan polecam serdecznie, zajebiste anime. W całym kraju Unii Europejskiej, w Chinach, Japonii. O, woda! O! No właśnie, to z tego, z samochodu. Chyba było trochę też nasienia.
Masny jak był w gimnazjum, to jak miał zmazy nocne, to sprzedawał później prześcieradło za 50 zł na kiermaszu i na chliktargu. Niego na chatę cała ściana tego prześcieradła. No myślałem, że to jest sztuka nowoczesna. A to tylko sperma. Litewskie smażone kurczaki, najlepsze kurczaki w Polsce. W ofercie mamy też pierogi ruskie, barszcz ukraiński, śledź po żydowsku, turecki kebab, najlepsze polskie danie.
Takie po turecku.
Bardzo, czy bardziej jeszcze upierdolę się?
Nie, są okej.
Może je zmoczę?
Po co?
Żeby były tłuste takie.
No nie wiem.
W nich to śmiało. Dobra. Nie, nie, tam nie widzę aż tak bardzo tych ślin.
No ale chciał, daj spokój.
Dobra.
U mnie wszyscy w rodzinie lubią bób, ja nie lubię, bo bób śmierdzi. Wolałbym wypić herbatę z krwią menstruacyjną niż zjeść bób, serio. Bób się robi, strąg truchleje, w warzywniaku się radują. Tak, gryzę, zjadam i oho, pełny. Biorę to, pierdalam to tutaj i biorę następnego.
Tak.
Ej, dobra, to z żabki? No, fajne. Tylko kurwa, coś jest tam w środku.
Wygląda jak kawałek banana. Chcesz wody?
A, to tylko krew menstruacyjna. Mm. Co tam było wcześniej?
Kevin.
W Jackassie kiedyś Dave England zrobił takiego pranka i to były lata 90., nie? Ludzie jakby pewnie nie byli przyzwyczajeni jeszcze do pranków. Udawał bezdomnego w samych gaciach i rozstawili po koszach na śmieci na ulicy pampersy z nutellą i z masłem orzechowym i on błagał ludzi, żeby mu dali coś do jedzenia, jakieś pieniądze i przy nich mówił, dobra, nie, to znajdę coś w śmietniku i wyjmował pampersa i zaczął, wiesz, wylizywać. No.
Co za prank.
No, to jest prank.
Zajebisty. To jest zajebiste.
I w samych gaciach jeszcze chodzisz, wiesz. No i mam pieprz po prostu w nosie.
Nic? Nic?
Coś kręci, ale za mało chyba. Nic nie poczułem, jeszcze nie weszło.
Dać ci kartę?
Ah, wypadło z nosa, kurwa, bez sensu.
Ty masz tak wypalony nos, kurwa, że tam.
Daj mi kartę, bez kitu.
Przynajmniej nie kosztowało 400 zł za gram.
Daj mi kartę i bank. Kurwa, działa.
A?
Kurwa. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przygotowujemy się do roli i nie tak jak większość aktorów, tylko usypiemy czarną kreskę, że... O, dawaj. O! Ja to kontroluję, luz.
To nie jest już uzależnienie?
Nie, nie. Ale jakbyś miał kolorowy, kurwa, to wiesz. Nieskończona moc mojej podświadomości sprawia, że kicham. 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 Nieskończona moc mojej podświadomości sprawia, że kicham.
Idziemy na tenta? Gluty stracciatella, zajebiście.
Skilu, to jest chwila taka, że się chce kichnąć. No. Może nie, bo tak robisz teraz tak jakbyś, że niby tu ci krew poszła, ty tam, <clears throat> wiesz, że tam się.
Cipka jest pod pępkiem przecież.
Tak, wiem. Chodzi o to, że... Tak, że niby...
Pytanie do telewizów i tutaj zgromadzonych mężczyzn. Samych. Ile mieliście lat, jak dowiedzieliście się, że podpaskę przykleja się do bielizny, do majtek, a nie do skóry? W sensie do cipki.
Serio?
Teraz żartuję sobie temu.
No i mamy
Mamy zwycięzcę! Ja też stary.
zwycięstwo. A ja też nie wiedziałem.
Ja będąc...
A ja też nie wiedziałem, teraz się dowiedziałem od Czarka.
Nie?
Nie!
No totalnie, w sensie ja byłem 7 lat w swoim życiu w związkach i ani razu nie doszło do mnie, że to się przykleja do bielizny. No, gdyby faceci produkowali podpaski, to tak by było. Tylko pojawia się szereg problemów. Nie możesz się wysikać przez cały dzień, to jest dosyć słabe. Plus jaja ci się pocą bardzo, bo kobiety też mają jądra. O wow! Ale ojebałem. O! O tak.
I kolejne 20 scen.
Kurwa, teraz pytanie. Fuck! No nie, że gdyby mężczyźni zachodzili w ciążę...
Że to aborcja byłaby na stacji, jakby znowu dostępna.
Serio. No, od ręki, proszę to zapisać, to mój pomysł.
A to już był taki...
Gdyby mężczyźni zachodzili w ciążę.
Nasz kochany słoń.
Weź chuja, wujka w dłoń i wujek.
Kochamy go.
Dobra. Ktoś śpi w moim łóżku. Ktoś jadł z mojej miseczki. Ktoś rucha mojego typa.
Już nie jestem twój.
Ty kurwa, jeszcze się policzymy.
Ja cię policzę.
Gdzie mój szybkopak?
Ja cię poliżę.
Podliczę.
Jeszcze się poliżymy.
Już wychodzę. Kurwa, gdzieś moje... Dobra, mam. Kurwa, no. Już mam wszystko na pewno.
Zapiszę?
Dobra, no. Piłcicu.
A, przecież ma coś.